To jest Geometry Dash, czyli platformówka 2D, taka jak Mario, w której zamiast twórców gry levele robią gracze. A to jest Pemon Lista, czyli lista 390 silniejszych rankingowych leveli tej gry. Rozpoczynam serię, w której przechodzę wszystkie te levele, albo przynajmniej postaram się od samego końca, czyli od ostatniego miejsca. To jest pierwszy odcinek, więc zaczynam. Spoiler, ten film będzie podzielony na dwa etapy. Pierwszą połowę levela i drugą połowę levela. Dzisiejszym levelem jest Parabox, czyli taka podróbka Geometry Dashu, gry ze Steama, którą widzicie na ekranie.
Dobra, to wejdźmy na listę i na ostatnim spocie mamy Parabox by Mati 2003. Nie, ja znam tą grę. To będzie zagadka logiczna. Dobra, bierzemy i lecimy. Dobra, ja chyba grałem w tą grę. Znaczy w Geometry Dashu grałem, bo to ogólnie chyba jest taka gra, widziałem na TikToku, o myśleniu, a ja nie lubię myśleć. Tu z tymi strzałkami A i D mogę zmieniać kierunek, a strzałką do przodu, do góry mogę iść. Była taka kiedyś gra, chyba zjebałem, kurde. Była kiedyś taka gra. W ogóle ta gra chyba jest w wielu wariantach. Ja miałem kiedyś na telewizorze taką grę, tylko że tam miałem sterować tymi strzałkami takimi na pilocie, żeby dojść pingwinem i miałem właśnie takie boksy, żeby znaleźć. I bardzo lubiłem tą grę, a potem się okazało, że ją usunęli, że nie ma jak jej zainstalować teraz. Ale demotywatory tam działają. Najważniejsze jest, nie? To nie wydaje się takie trudne mi się, że już chodzę kostką i tego. Ciekawe, czemu to ocenili na Easy Gemona, bo nie to ma mieć 16 leveli, to easy będzie. O ile będę miał takie klocki właśnie. O tym mówiłem. I wchodzę i wychodzę. Okej. To tylko jak przy ścianie jest dobra. No dobra, to jest spoko, mechanika, ale to może być bardzo uciążliwe <laughs> potem. A ja nie lubię myśleć. Trzeba będzie myśleć. To jest słabo. Co ja zrobiłem? Dobra, mam plan. Wejdę tu i to wylecisz tu. Tu. Ty, ale jak na level w Geometry Dashu to bardzo clean zrobiony jest ten level. Ja bym tak nie umiał. I ogólnie ładny jest. Czekaj, gdzie ja miałem iść?
Aha. A to ja już zepsułem? Widać, czasami trzeba pomyśleć chwilę, zanim coś się zrobi. No dobra. W ogóle nie wiem, jak będzie działać ta seria, bo pewnie dojdę prędzej czy później do takiego momentu, że w ogóle nie będę umiał nic zrobić. No ale to wtedy chyba zakończę po prostu tą serię. Albo będę skipnę te levele, których nie umiem zrobić. Co ja mam tu zrobić? A, <laughs> głupi jestem, myślę, co ja mam zrobić, a to jest takie proste. Na razie, jeżeli ten level ma tylko 16 leveli, to to jest bardzo prosty level. Jakbym go nawet na demona nie ripnął. Może, nie wiem, hard. Okej. No to mamy teraz to. To gdyby tak. Chyba nie tak. Może? Co ja zrobię? No ja tego nie wypchnę teraz. Ty, bo jestem ogólnie, powinienem być dobry w zagadki. Bo umiem kubik Rubik układać, ale no jak widać, coś mi nie wychodzi. Ale w zagadkach takich często było takie zrobione, że ta najmniej oczywista rzecz jest rozwiązaniem. Przynajmniej byłoby tak, gdybym nie był debilem. Dobra, już rozumiem chyba. Chyba jednak nie jestem... Jednak trochę trudniejsze to było niż myślałem. Dobra. JD jest dobrze. Ten kanał, w ogóle ta seria, bo ten kanał możliwe, że będzie miał jakieś inne filmy. Jest inspirowany dwoma kanałami za granicą, możecie sobie sprawdzić. Pewnie dam link w opisie czy coś. I zjebał. No i mam też drugi kanał angielski, w którym będę pewnie wrzucał edity i jak czegoś się nauczę w Blenderze na przykład się uczę, który ma taki sam nick jak ten, tylko że ma taką jakby buźkę na dole. Też do opisu dam ten kanał. No, w sumie wszystko chyba. I no, może będę robił tłumaczenia tamtego kanału, bo jest angielski, to może zrobię tutaj tłumaczenia tamtego kanału na polski. Ten kanał jest tak naprawdę tylko po to, żeby sobie pograć w Geometry Dasha, nie marnować czasu, no bo robię filmy, nie? To totalnie nie wychodzi na to samo, nie? I się nauczyć montować filmy w DaVinci Resolve. Co tu się dzieje? Dlaczego ja mam wejść do jakiegoś purple boxa? To chyba niedobrze. Chyba bardzo nie. W ogóle, co to za gówno tu na dole?
Tak. Tak nie działa? Okej. Co ja zrobiłem? Czekaj. To trzeba przeanalizować i zrobić plan cały. Więc robię taktyczną analizę. O. Dobra, zajęło mi to tylko jakieś 20 minut. <coughs> Dobra. Tak. Co? A. Ok, teraz piła. Palimy go, bo to do dziury, której nie ma wyjścia. Teraz tak. To dajemy tu. To wyciągamy. Ha! Wszedłem to. Co to jest? Czemu to jest czarne? Czemu to się świeci z innej strony? Co to jest? Co tu się odpierda? Dobra, I guess win-win, nie? Rozumiem, że ja jestem w jakimś wyjściu i mogę z tego wyjść. No właśnie. Problem jest, jak ja mam to kurwa <laughs> zrobić? Czekaj, to nie powinno być takie trudne. O ile bym myślał, co jest trudne. Dobra, Nie muszę z tego wychodzić przecież, nie? Mogę sobie zostać. Teraz wchodzę tu, tu i mogę wejść na środek. W sumie fajny ten level, ja nie lubię zagadek logicznych, ale nawet ciekawy jest. On mi przypomina taką grę, takiego tego super kreatora, dewelopera gier, który już nie robi gier. Uciekł. Nie wiadomo, co się stało. Dasunął Hamslogan. On zrobił taką grę, która była w grze, która była w grze, która była w grze, która... No i ja bardzo lubiłem tą grę i ją przeszedłem jakieś 5 razy. I no, co to kurwa jest?
Tylko jak ktoś zrobił tą grę w Geometry Dashu. Czekaj, czemu wszystko jest różowe, a ten kloc jest zielony? Wejdźmy do tego. Chyba się coś porąbało. Aha, to ma sens, nie? To ma sens. Nienawidzę Mati 2003 za zrobienie czegoś takiego. Przecież to jest od lewej strony. Zepsułem. No kurde. Ej, spróbuj. Ale to było przydatne. Niżej? Ej. Ja dźwichnę, no to już Wiecie co, trzeba zrobić to samo co wcześniej. Wiecie co? Zcheatuję, bo mi się nie chce. Dobra, działa. Patrzcie, przesuwa się w prawo. Psujemy ten level. Zobaczymy, co się stanie. Co się stało? Ty, coś się dzieje? Mam pomysł. Będę klikał wszystkie przyciski. Czekaj, czemu to jest takie krzywe? What? Ja nie chcę. Chcę przejść ten level, dajcie mi przejść ten level. Demon. No. Ta gra tak bardzo nie ma sensu, że aż... Czekaj, co się stało? Halo? Co się dzieje? Ej, bo kolajdery się zepsuły wam. Już końcówka, no proszę. Nie działa. Czegoś zapomniałem?
Tak! Wreszcie! To było tak zepsuta gra. Ile mi to zajęło? 50 minut na zdobycie najłatwiejszego Easy Demona. Już chciałem się poddać, bo to jest mega zepsuty level. Albo ja mam coś zepsutego w kompie, ale naprawdę. Oprócz tego słabego levela ostatniego, na którym... O, w ogóle dostałem robota. Ostatniego levela, na którym spędziłem jakieś 30 minut, to ten level był mega fun. Enjoyment 8 na 10, 7 na 10, ale przez tego ostatniego levela to bym to zmienił na 5 na 10. Trudność to jakiś harder, jeżeli chodzi o difficulty, mi się wydaje. Mega łatwy level, nie chce mi się.
Tak, ja urodziłem się goły, a potem byłem mały. Jadę na dupie, bo jestem wesoły. Niestety nie mam wciąż jaj ani pały. Kiedyś byłem biały, potem koloru smoły, a potem.